Sport, zarówno w tym wielkim, jak i małym wydaniu, jest oczkiem w głowie władz miasta Żywca, które widzą w nim znakomitą promocję regionu. Od kilku już lat, na początku każdego roku, burmistrz Antoni Szlagor zaprasza na Żywiecczyznę narciarzy alpejczyków.
W Beskidach można uprawiać sporty zimowe, można uprawiać sporty w narciarstwie, jazdę na łyżwach, na sankach, ale my właśnie mamy teraz eliminację amatorów do Mistrzostw Polski w narciarstwie alpejskim, na, na które serdecznie zapraszam. To, co się orientuję, to jest bardzo wielu chętnych. Jak co roku będzie fajna, ciekawa, zimowa impreza.
Organizatorem pierwszej tegorocznej eliminacji Mistrzostw Polski Amatorów w slalomie gigancie był Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Żywcu. Na miejsce zmagań wybrano stację narciarską Zwardoń Mały Rachowiec, położoną w pobliżu przejścia granicznego ze Słowacją. Warto podkreślić, że ma ona znakomite warunki, podczas gdy w położonym o trzydzieści kilometrów od Zwardonia Żywcu temperatura wynosiła plus osiem stopni Celsjusza, to na trasie slalomu było minus dwa i czterdzieści centymetrów śniegu. Pierwsza wyruszyła w trasę najstarsza uczestniczka imprezy Jadwiga Gołda z Żywca. Pojechała bardzo dobrze i wygrała w swojej kategorii wiekowej. Co prawda w klasyfikacji generalnej była daleko, ale to nie umniejsza jej sukcesu.
Przed Państwem pani Jadwiga Gołda, która od lat otwiera Mistrzostwa Polski w Żywcu. One co prawda są rozgrywane na, obecnie na stoku Małego Rachowca w Zwardoniu, ale to nie zmienia postaci rzeczy, że pani Jadwiga Gołda zawsze jest pierwsza i dlatego też chciałbym, żeby pani pochwaliła się swoimi sukcesami.
Sukcesy są w różnych dziedzinach sportu, w narciarstwie też. Staram się niezmiennie utrzymywać kondycję i formę. No, jest przepiękny dzień, jest przepiękna trasa, przygotowanie, organizator, organizatorzy przy, pięknie przygotowali e, trasę, e, także wszyscy są zadowoleni. No, na razie po pierwszym przejeździe <laughs> prowadzę, Mamy, jestem przed drugim przejazdem, więc też no, naprawdę super, super jest i zapraszam jak zwykle starsze panie i panu oczywiście, panowie to nie trzeba zapraszać, ale panie, żeby przyjeżdżały, żeby rekreacyjnie uprawiały sporty różne, zimowe, inne, bo to naprawdę daje nam siłę, moc i kondycję i urodę też.
Najlepsza wśród kobiet była Monika Borkowska z Krakowa. W pierwszym przejeździe uzyskała czterdzieści jeden i siedemdziesiąt dziewięć setnych sekundy. W drugim pojechała jeszcze lepiej. Zmierzono jej na mecie czas czterdzieści jeden i jedenaście setnych. Drugi czas w konkurencji kobiet wykręciła Magdalena Góra ze Szczyrku. Pierwszy przejazd pokonała w czterdzieści dwie i siedemdziesiąt dwie setne sekundy. Drugi pojechała o ponad półtorej sekundy szybciej. Na mecie zmierzono jej czterdzieści jeden i dwadzieścia pięć setnych sekundy. Trzecia w klasyfikacji generalnej kobiet była niespełna dwudziestoletnia Klaudia Kuczyńska z Leśnej. Czasy jej przejazdów to odpowiednio czterdzieści cztery i pięćdziesiąt cztery setne oraz czterdzieści dwa i dziewiętnaście setnych sekundy. Szczególnie wynik tego pierwszego znacznie odbiega od możliwości i umiejętności tej zawodniczki. Podczas zawodów nie nagradzano zawodniczek i zawodników za klasyfikację generalną, lecz za miejsca w poszczególnych grupach wiekowych. Oto najlepsze zawodniczki w kategorii K trzy. Wygrała Magdalena Góra ze Szczyrku przed Klaudią Kuczyńską z Leśnej i Iwoną Szafrańską z miejscowości Mogilany pod Krakowem.
Panie dyrektorze, piękna pogoda i tradycyjnie rok rozpoczynają zawody Mistrzostwa Polski, eliminacja Mistrzostw Polski Amatorów w narciarstwie alpejskim.
No tak, z tego miejsca chciałem bardzo podziękować personelowi kolei. Znakomicie przygotowany stok, myślę, że jeden z najlepiej przygotowanych stoków w Beskidzie. Dużo pracy w to włożono i naprawdę jesteśmy pełni podziwu dla ekipy. Znakomita drużyna.
I teraz o Mistrzostwach Polski.
A no cóż, Mistrzostwa Polski, kolejne eliminacje, kolejne starty, kolejne przejazdy. Jed-, dla jednych bardziej udane, dla innych mniej udane. No walczymy.
Wielu zawodników od lat startuje w Mistrzostwach Polski Amatorów. Takim etatowym uczestnikiem jest między innymi Zdzisław Talik ze Zwardonia. Oznaczony sto trzydziestym ósmym numerem startowym, liczący prawie pięćdziesiąt siedem lat zawodnik przejechał dwa przejazdy niemal w takim samym czasie i wygrał w swej kategorii wiekowej. Drugi w kategorii M dwa był Piotr Słowik z Węgierskiej Górki. Startujący na Rossignolach zawodnik pokonał pierwszy przejazd w czterdzieści i dwanaście setnych sekundy, zaś drugi w czterdzieści i dwadzieścia siedem setnych. Trzecie miejsce w kategorii M dwa wywalczył Jacek Sroczyński z Chorzowa. Stracił do drugiego miejsca dwie i osiemnaście setnych sekundy.
Pasja narciarstwa jest od y, dzieciństwa, no, z racji tego, że mieszkamy tutaj w Beskidzie Żywieckim, więc y, zawsze nas do tego ciągnęło. To jest y, w dawnych czasach jeszcze no, nie było co innego robić, więc to narciarstwo to jest taką pasję. Y, Bawi, bawimy się tak powiedzmy w amatorskie y, ściganie, co nas to cieszy, wiek już mamy tam dostojny, ale nas to cieszy i jesteśmy zadowoleni z tego, że możemy w takich właśnie zawodach jak tutaj się pościgać w miarę bezpiecznie, na dobrym stoku i w dobrych warunkach.
Bardzo dobry czas dzisiaj, zarówno pierwszego, jak i drugiego przejazdu.
No, powiedzmy, udało się jakoś tak przejechać w miarę szczęśliwie, aczkolwiek zawsze człowiek by chciał jeszcze inaczej. Pamięta się te czasy, gdzie się jeździło jeszcze lepiej, no ale jestem zadowolony, że, że w tej grupie, powiedzmy, udało się tak zjechać.
Przed zawodami na zwycięzcę slalomu giganta w kategorii generalnej typowano Roberta Zubka ze Szczyrku, trenera kadry P Z N, reprezentującego GOPR Beskidy. Startujący ze sto pięćdziesiątym ósmym numerem startowym czterdziestosześcioletni Robert Zubek pojechał wspaniale. W pierwszym przejeździe uzyskał trzydzieści osiem i siedemnaście setnych sekundy. W drugim, mimo że miał czas o osiem setnych gorszy, wygrał zdecydowanie w klasyfikacji generalnej. Drugie miejsce w generalce zajął Jakub Stryjewski z Bielska-Białej. Prawie siedemnaście lat młodszy od Roberta Zubka zawodnik pokonał pierwszy przejazd w trzydzieści osiem i siedemdziesiąt trzy setne sekundy, a drugi w trzydzieści osiem i siedemdziesiąt jeden setnych. Regularność nadzwyczajna. Różnica między przejazdami tylko dwie setne sekundy. Trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej wywalczył Waldemar Lalik z Jerzmanowic. Zawodnik ten miał drugi czas pierwszego przejazdu trzydzieści osiem i czterdzieści dwie setne sekundy. W drugim pojechał gorzej, zmierzono mu na mecie trzydzieści dziewięć i osiem setnych. To zadecydowało, że przegrał srebrny medal o siedem setnych sekundy.
Stok rewelacyjnie dzisiaj przygotowany. W ogóle byłem w dużym szoku, jak tutaj przyjechałem, bo jechałem ze Szczyrku. Przez Żywiec tutaj wszędzie była plusowa temperatura, a tu przyjechałem na Mały Rachowiec i w minusie, trasa twarda, rewelacyjne ustawienie, naprawdę na wysokim poziomie zawody. Z siebie jestem no również bardzo zadowolony, bo konkurencja była dosyć duża, no a udało mi się wygrać.
Najlepsi zawodnicy eliminacji Mistrzostw Polski Amatorów oprócz punktów do klasyfikacji Mistrzostw Polski otrzymali puchary i nagrody ufundowane przez Mosir Żywiec.
Chwila dla fotoreporterów.